Witam Was, kochani, w mojej witariańskiej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić przepyszne migdałowe ciasto z makiem. Oczywiście witariańskie i bez pieczenia. Będziemy używać tylko i wyłącznie składników naturalnych, a cukrem, który osłodzi nam te ciasto, będą daktyle i syrop klonowy. Jeśli masz ochotę, wesprzyj mnie, daj łapkę w górę, napisz komentarz lub po prostu subskrybuj mój kanał. Dzięki temu będziesz zawsze na bieżąco. Zaczynamy! Potrzebujemy mąkę migdałową, zmielony i namoczony mak, orzechy, żurawinę, świeże daktyle, olej kokosowy roztopiony, mleko migdałowe, syrop klonowy, aromat waniliowy i pomarańczowy lub po prostu skórkę z pomarańczy, len mielony, który zastąpi nam jajka, płatki drożdżowe nieaktywne, zmielony i namoczony sezam, parę kostek czarnej czekolady, wiórki kokosowe, pulpa z mleka migdałowego, forma i oczywiście papier, dzięki któremu łatwo będzie nam wyjąć ciasto. Wrzucamy żurawinę, orzechy, daktyle, mak, sezam, aromat waniliowy, syrop klonowy i wszystko rozdrabniamy w malakserze. Następnie do miski wrzucamy mąkę migdałową, len, który świetnie zastępuje jajka i oczywiście mleczko migdałowe. I tutaj polecam Wam zrobić takie mleko koniecznie samemu w domu. Pod tym filmem znajdziecie link, jak zrobić takie mleko. Zawsze jak robimy mleko migdałowe, zostaje nam pulpa. Ja właśnie tutaj ją dodaję do ciasta, ponieważ nic w kuchni nie może się marnować, a jest ona jak najbardziej odżywcza i zdrowiutka. Następnie dodajemy nasz mak z bakaliami, z syropem klonowym i z sezamem. I wszystko dokładnie mieszamy w jednolitą masę. Kochani, to jest ciasto na surowo, dlatego próbujcie tej masy. Dodajcie tyle syropu klonowego, ile Wy uwielbiacie. Jeśli lubicie ciasto bardziej makowe, dodajcie po prostu więcej maku. Nie sugerujcie się dokładnie gramaturą, którą ja Wam podaję, ponieważ w kuchni trzeba się bawić i warto po prostu troszeczkę użyć fantazji. Ja dodałam opcjonalnie czekoladę i wiórki kokosowe, natomiast Wy, jeśli chcecie bardziej fit, nie musicie tego dodawać. Wkładamy do naszej masy na koniec i voilà, gotowe. Jak widzicie, banalnie proste, szybkie. Ważne tylko, aby na całą noc zostawić takie ciasto do lodówki, aby po prostu dokładnie je schłodzić, żeby później fajnie się kroiło. I też pamiętajcie, że te ciasta trzeba cały czas przechowywać w lodówce.
I to tyle, kochani, na dzisiaj. Mam nadzieję, że przepis Wam się podoba. Jeśli wypróbujecie ten przepis, koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, czy Wam smakował. Ja już z tego miejsca się z Wami żegnam. Życzę Wam cudownego, szczęśliwego nowego roku, aby w Waszych duszach było jak najwięcej światła, abyście, kochani, dbali o siebie, mm, znaleźli motywację na, na zdrowy styl życia, na oczyszczanie swojego ciała i mam nadzieję, że mój kanał chociaż w malutkim stopniu Was zainspiruje. Pozdrawiam Was cieplutko, buziaczki. Ciao!